Witajcie, ja jestem Dariusz, a to jest kanał Ścieżki Wolnej Woli, a ten materiał jest kolejnym nagraniem z sesji regresji, które to sesje prowadzę. Ogólnie na temat sesji było wiele innych materiałów, jest cała playlista z zapisami z sesji, jest również teoretyczne omówienie, na czym te sesje polegają. Są to sesje regresji niehipnotycznej. Zachęcam też do zapoznania się z informacjami na temat sesji regresji, jak i innych, które to informacje znajdują się na mojej stronie. Link też przypnę w pierwszym komentarzu pod filmem. Natomiast regresja, wydaje mi się, że chociaż na YouTubie jest mnóstwo nagrań z różnych sesji, różnych ludzi i różnych prowadzących, to regresje i tak pozostają w pewnym sensie trochę tajemnicze. Jest dużo wyobrażeń o temacie i obok tego, że ja również przedstawiam sesje, które prowadzę, chciałbym to troszeczkę bardziej profilować, to znaczy pokazywać nie całe sesje, tylko fragmenty takie, które ilustrują określone zagadnienie. I tak też będzie dzisiaj. Każda sesja z każdym człowiekiem przebiega inaczej. Nie ma dwóch takich samych sesji. Nigdy. To zawsze jest bardzo indywidualne. I jednocześnie to, jak sesja przebiega, może być też zupełnie czymś innym niż to, czego się spodziewamy, bądź też czego oczekujemy, co nie znaczy, że należy to oceniać jako lepiej i gorzej. Wychodzę z założenia, że zawsze jest tak, jak ma być i z taką intencją startujemy zawsze, z taką intencją główną, nadrzędną. Każdy oczywiście ustala swoje intencje na sesję, ale startujemy z intencją, że każdy człowiek ma doświadczyć tego, co ma doświadczyć, w sposób, w jaki ma doświadczyć i który to sposób służy dla jego najwyższego dobra. Kobieta, której fragmenty sesji wysłuchacie, będziemy ją nazywać Anna, to kobieta, której sesja nie była ukierunkowana na zdobywanie jakichś informacji. Jeżeli słuchaliście moich wcześniejszych sesji, to tam były różne podróże przez inne wcielenia, przez również wcielenia pozaziemskie, różne informacje, odczyty przyszłości Ziemi, jak ona będzie wyglądała. Ta sesja jest inna. O to chodzi, że nieraz może ludzie spodziewają się w regresji tego dostępu do strumienia danych, do szerokiego spektrum informacji. I czasami tak jest, ale czasami są sesje, nazwijmy to bardziej intymne, bardziej ukierunkowane na doświadczenia jednostki, takie, które, nazwijmy to dla słuchacza, może nie byłyby takie, wiecie, spektakularne, że dużo się dzieje, pościgi, wybuchy. Są to sesje skupione na przeżywaniu indywidualnych emocji.
I nie chodzi mi tutaj o przepracowywanie traum, bo to nie jest coś, co ja najbardziej lubię robić w mojej profesji, ale mam na myśli coś tak ulotnego i niezwykle ważnego, jak to uczucie powrotu do domu, to połączenie się z, nazwijmy to, polem naszej świetlanej rodziny, jakby to określiła Barbara Marciniak, albo gwiezdnej rodziny, jak ja to mówię, albo rodziny dusz, jak to zwykło się mawiać uniwersalnie. Chociaż te pojęcia nie są synonimami. Gwiezdna rodzina, rodzina dusz. Ja to troszeczkę rozdzielam, o tym zrobię niedługo osobne nagrania. Zmierzam jednak do tego, że sesja Any najpierw skupia się na, na drobnym oczyszczaniu, które Wam pokażę, tam, bo tam było takie uczucie ciężkości. Następnie wchodzimy w kontakt z energiami, które jej sprzyjają, jej przewodnicy, opiekunowie, którzy, no właśnie, czasami pojawiają się indywidualnie, jako jednostki, a czasami jest to bardziej pole świadomości, coś w rodzaju kolektywu. I tak jest w tym przypadku. Jeżeli ktoś ogólnie nie lubi konceptu przewodników i opiekunów, bo czasami spotkałem się z takim podejściem, to tylko spieszę z wyjaśnieniem, że prywatnie dla mnie nasz przewodnik, opiekun czy jakakolwiek istota wspierająca to nie jest inny byt. To dalej jesteśmy my, to inne aspekty nas samych, nasze aspekty wyższego ja i udzielamy sobie samopomocy w takiej, a nie innej formie, ponieważ trudniej jest nieraz doświadczać kontaktu czy zdobywania informacji, kiedy mówilibyśmy sami do siebie. Łatwiej jest uzyskać to jako dialog, gdy ktoś nam odpowiada i te nasze inne aspekty manifestują się jako pozornie odrębna istota. Ale to nie jest odrębna istota, to dalej my, taka ekspansja naszej świadomości, to nasza świadomość w innym punkcie swojego rozwoju, na innym etapie swojej ścieżki, ale wszystko to jeden wielki, nieskończony ja. W tym wypadku ty, a tak naprawdę my, bo nie ma rozdzielenia między ty i ja. Jestem przekonany, że każdy z nas, również zwierzęta i tak dalej, jesteśmy jedną i tą samą istotą, tylko doświadczającą inkarnacji równoległej, żebyśmy mogli doświadczyć tego samorozpoznania. Ale dobrze, nie chcę odbiegać od, od tematu, bo nie o to chodzi. Zatem bez przeciągania, zapraszam Was po prostu do wysłuchania sesji, przy czym, jak już mówiłem, ona jest ukierunkowana bardziej na przeżywanie emocji, na to uczucie, powiedzmy, lekkości, które jest uczuciem towarzyszącym w momencie tak zwanego powrotu do domu, bo na ziemi jesteśmy trochę Wybici z tego, czym jest nasze naturalne środowisko. Często już nawet tego nie pamiętamy. Zapominamy o tym. I nie mówię tu o pamięci z poziomu umysłu świadomego, tylko pamięci czucia. My już nie czujemy tego prawdziwego spokoju, który towarzyszy nam w tamtym naszym świetlistym, gwiezdnym świecie. Poza fizycznością. No a tutaj, tutaj Anna doświadczyła takiego połączenia i mam nadzieję, że chociaż w części poczujecie to tak, jak czuła to ona. I powiedz mi, co na ten moment do ciebie przychodzi? Gdzie jesteś, co czujesz, czego doświadczasz?
O. Doświ- takie czuję ciepło w okolicach klatki piersiowej i wibracje takie, ojej, gorąco
Mhm.
w całym brzuchu i w klatce piersiowej i w rękach i takie wibracje. Czuję, jakbym o, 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 w głowie i w dłoniach, jakbym miała o, o, i w brzuchu ach, takie wibracje. Uff.
A powiedz mi, jak wyglądały u ciebie schody i przejście?
Ach. Takie były niewyraźne, ach, jakby schody w dół i teraz czuję oh, oh, tak jakbym przeszła przez taką ciepłą i takie ogrom ciepła. Nie wiem, jak to powiedzieć.
Mhm. W jakiej przestrzeni teraz się znajdujesz? Wiem, że czujesz te wibracje. Natomiast pozwól, by to wszystko się przejawiło, nabrało formy adekwatnej dla ciebie. Na spokojnie. Pozwól sobie w to wejść, poszerzyć świadomość i dostrzec, gdzie tak naprawdę jesteś, w jakiej przestrzeni. Możesz to widzieć albo po prostu odczuć, doświadczyć, jak to jest u ciebie.
Ja bardziej to czuję.
Mhm.
Ja czuję, jak mi w całym ciele wibruje energia. Są miejsca, Gdzie czuję taki ucisk i to jest w brzuchu.
Wszystkie te napięcia gdzieś na tym poziomie brzucha, jeżeli je odczuwasz, one też się rozpuszczają. Skieruj uwagę do tego obszaru.
Hmm.
I trzecia czakra. Czakra splotu słonecznego na wysokości mostka. Czakra, która bywa symbolicznie ukazywana w kolorze żółtym i jest związana z naszą pewnością siebie, siłą do działania. Zobacz, jak ona się prezentuje u ciebie i również i ją możesz wzmocnić i rozświetlić.
Hmm. To tutaj miałam największy ścisk.
Mhm.
Tak. Z obu stron.
I czakra czwarta. Czakra serca, która bywa symbolicznie ukazywana w kolorze zielonym, czasami z jakimiś różowymi akcentami. Serce jest związane z naszymi uczuciami, emocjami, empatią i dlatego często jest narażone na różne sytuacje życiowe, trudności. Zobacz na spokojnie, w jakiej kondycji jest czakra twojego serca i oczywiście możesz, możesz ten obszar wzmocnić, oczyścić, rozświetlić i podnieść jego energię.
Oj, to taki piękny kryształ.
<laughs>
On jest taki piękny, oszlifowany. Aż mnie to wzrusza.
Mm. I na spokojnie powiedz mi, gdzie teraz jesteś? Jak to wygląda u ciebie?
Ja bardziej to czuję, ale jakbym czuła kolory, bo one to jest taki jakby turkus, na turkus i pomarańcz, które się przeplatają z zielenią.
Mhm.
Tak. I to tak jakby była taka kraina i jakby się niebo, nie, jakby nie, nie ma nieba, jest po prostu całość taka i roślinność jest taka w takich kolorach.
Rozejrzyj się za wspierającymi cię istotami, albo je odczuj.
Ja ich nie widzę, ale ja czuję ich obecność. Bo czuję taki błogi spokój.
Przywitaj się z nimi. Pozwól na odczucie radości ze spotkania.
Nie wiem, mam wrażenie, że ich jest dużo.
Mhm. Często jest ich wielu.
Mhm, ale to, to jest takie... Nie mają ciał.
Są energią.
To nie... Mhm, tak, to jest... Ach. Ojejku, i takie ciepło czuję po całym ciele. O.
Nie jesteś w stanie sprawdzić, ile ich jest. Wiesz po prostu, że jest wielu, ale wielu, kilkanaście, kilkadziesiąt.
Nie, tak. Dziesiąt, kilkadziesiąt.
Kilkadziesiąt.
Tak, tak jakby wchodzili, y, taki jeden rządek. <laughs> Ciężko to określić.
Mhm.
Ja nie muszę nic mówić. To jest takie, nie wiem.
No te, telepatycznie się z nimi kontaktujesz.
Mhm, tak, tak, to jest takie ciepło i takie dobro. Takie, <laughs> ojejku. <laughs> Nie wiem, płakać mi się chce.
<laughs> To jest normalne, to jest bardzo normalne. To jest to uczucie powrotu do domu, do swoich. To, to jest bardzo częste.
<laughs>
Niczego nie musisz hamować, pozwól, by wszystkie emocje płynęły. Nie dzieje się nic złego, przeciwnie, to jest radość ze spotkania i tęsknota za tym domem.
To jest taka błogość wszechogarniająca.
Czy odczuwasz ich bardziej jako indywidualne istoty, czy to jest taki jakby kolektyw?
Nie, właśnie bardziej jako takie, ojejku, takie, nie wiem, serduszki, coś takiego, y, ale połączone wszystkie razem. Jakoś tak.
Mhm. Taka zbiorowa świadomość jakby.
Tak, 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 coś, mhm. To tak ciężko mi to opisać. Próbuję to opisać, to zaczyna mi w głowie, y, y, tak. Czuję ich obecność, po prostu czuję, że są tak wszędzie, dookoła, w powietrzu, wszędzie.
Dobrze. W takim razie porozmawiamy sobie teraz z nimi. Będziemy zadawać pytania. Będziesz mogła odbierać od nich odpowiedzi.
Zaczniemy od czegoś prostego na początek i zapytaj, czy miałaś wiele wcieleń na Ziemi? Czy na Ziemi jesteś stosunkowo nowa, a większość wcieleń była poza Ziemią?
Ach, poczułam taki ciężar. Nie wiem, takie mam wrażenie i tak, i nie. Ach.
Czy może chodzić o to, że, że na Ziemi jesteś w miarę nowa, ale na przykład użyłaś pamięci wdrukowanej, żeby mieć doświadczenia wielu wcieleń?
Tak. Tak.
Mm, rozumiem.
Tak. Tak.
A tak naprawdę po co tutaj jesteś? Jaki jest twój cel, że przybyłaś tutaj na Ziemię?
Żeby było miękko.
Żeby było miękko, co to znaczy?
Że mam rozmiękczać.
Że masz uczynić tą wibrację Ziemi bardziej taką przystępną, żeby nie była taka właśnie twarda, żeby nie było tak trudno.
Tak.
Tak o to chodzi?
Tak. Tak. Dlatego tak dużo trudnego mnie spotkało.
Ziemia okazała się dla ciebie trudniejsza niż zakładałaś pierwotnie. Nie spodziewałaś się, że tak będzie.
Tak. Nie. Myślałam, że będzie... Znaczy nie, nie, nie wyobrażałam sobie. Nie umiałam sobie tego wyobrazić. Nie wiem, mam takie poczucie, że kiedyś byłam na ziemi po to, żeby łączyć ludzi ze sobą. W pary.
Mhm. A czy obecnie w tym swoim wcieleniu kroczysz ścieżką w zgodzie ze swoim celem inkarnacyjnym? Czy są jakieś aspekty twojego życia, którym warto, abyś poświęciła więcej uwagi?
Nie, nie kroczę w zgodzie.
Co, co możesz zrobić, aby było ci lżej w życiu? Nad czym możesz popracować? Na co możesz skierować swoją uwagę i działania, aby było po prostu ci lżej i lepiej?
Nad łagodnością. Żeby się traktować łagodniej.
To jest bardzo ważne. My często o tym zapominamy, że warto, abyśmy byli swoimi własnymi, najlepszymi przyjaciółmi, a często wobec siebie jesteśmy zbyt szorstcy.
Tak.
Mam być dla siebie łagodna i troskliwa. I dbać o siebie przede wszystkim, bo jak nie będę napełniona, to nie, to nie będę w stanie nikomu innemu pomóc.
Zgadza się, to prawda. Czy podczas tej swojej tutaj ziemskiej inkarnacji teraz, czy byłaś zabierana? Czy zdarzyło się, że nawet jeżeli nie masz normalnie bezpośredniej pamięci, że byłaś zabierana przez jakąś rasę? Albo odwiedzana?
Tak.
Hmm.
Mhm.
Co to była za rasa i w jakim celu?
To jakieś takie świetliste istoty. Od zawsze miałam coś takiego, że jak mnie coś bolało w ciele, to miałam taką myśl, że, że pewnie mi się naprawia. Nie wiem skąd to jest, ale tak zawsze mam. I, i wiem, że, że czasem właśnie byłam zabierana po to, żeby coś naprawiać. O tak.
Czyli aktualizowali jakby twoje D N A, naprawiali, jeżeli pojawiały się jakieś problemy.
Tak.
Mhm, mhm. Mówisz, że świetliste istoty,
Tak. To pamiętam z dziecka. O, pamiętam. I czasem miałam wrażenie, że jak czułam się bardzo, bardzo, bardzo źle, albo się czegoś bałam, to wtedy one się pojawiały.
ale nie jesteś w stanie określić czegoś więcej, jakie to istoty były. Po prostu świetliste istoty i tyle, tak?
Mi jest, Darku, też jakoś tak blisko do Plejad, wiesz?
Mm, na pewno.
Samo to, samo to, że, że jeździłam Subaru zupełnie nieświadomie i to, to było takie mi bliskie, o tak. To może to byli... O Jezu, nie, bo mi łzy lecą, <laughs> tak mi łzy lecą, że nie mogę ich powstrzymać.
To też jest wskaźnik prawdziwości doświadczenia, bo nawet jeżeli nie mamy pamięci logicznej odnośnie takich doświadczeń, no to zostaje pamięć czucia. I jeżeli byśmy mówili teraz o jakichś innych rasach, to nie wywołałoby to u ciebie takiej reakcji emocjonalnej. Jeżeli akurat wspomnienie Plejad sprawiło, że tak zareagowałaś, no to znaczy po prostu, że trafiłaś.
Mhm. No, bo ja, wiesz, też jestem cała spocona, to po prostu cała, taka mokra i, i łzy mi lecą. Nie mogę powstrzymać tego. Same mi lecą.
Ale to nie jest smutek. Właśnie co czujesz? Czy to jest smutek?
Nie, nie.
Radość ze spotkania?
Wiesz co, to jest taka błogość, taki stan, do którego po prostu tęsknię i, i który na ziemi jest tak ciężko osiągnąć. Taki stan takiego, takiej właśnie miękkości i lekkości. Nie umiem tego nazwać, takiej no, błogości, takiego lekkości. O, to, to jest taki stan, takiej lekkości, bo ja jakby teraz, jak z tobą rozmawiam, to tak jakbym nie czuła ciała. Tak jakbym się unosiła nad łóżkiem. Nie umiem ci tego opisać.
Myślę, że zakończymy w tym momencie. Jak mówiłem, to są tylko fragmenty z sesji. Sesja jest także publikowana anonimowo. Anna to nie jest prawdziwe imię tej kobiety, ale to imię wybrała, żeby tak właśnie sesję podpisać. Nie chcę pokazywać więcej, nie chcę też robić jakiegoś podsumowania, puenty z mojej strony, bo nie uważam, by to było konieczne, by to było potrzebne. Bo to nie jest coś na logikę. Uważam, że doświadczenia Any są po prostu na czucie i mam nadzieję, że to, jak ona to przeżywała i również ja, kiedy prowadziłem tą sesję, że to jakoś się wam udzieli i że będzie takim przypomnieniem, że ten dom, w którym jest tak lekko, cudownie, że to zawsze jest, że to, to nie zginęło i my tak czy inaczej kiedyś tam wrócimy, a nawet tutaj w tej naszej ziemskiej inkarnacji i tak co najmniej możemy go odwiedzać, możemy być w tym stanie, czego tak sobie, jak i wam życzę. Trzymajcie się, do usłyszenia, do następnego materiału. Cześć, hej, pa pa!